Sanah.
Wielkie brawa!
Jest Sanah.
Sanah! Dobry wieczór, Chorzów!
Patrzyła, co kto mówi, co ludzie myślą, po prostu to robiła.
Słuchałam, ale nie jestem zachwycona e, tą artystką.
Narodowy jesteście z nami!
Po prostu dziewczyna z sąsiedztwa.
Ona stworzyła swój własny styl, który nie był w ogóle w Polsce, w sensie...
Nagle dzień przed stadionem nie wydarzyć.
Nie ma szans.
Dzisiejszy odcinek będzie prawdziwą muzyczną podróżą. Zabieramy Was do świata jednej z najbardziej rozpoznawalnych polskich artystek młodego pokolenia, której piosenki od kilku lat podbijają serca fanów.
Macie siłę dać i skaczemy!
Mowa o Sanah, czyli Zuzannie Irenie Grabowskiej z domu Jurczak. Jej wyjątkowa wrażliwość muzyczna i jednoczesna skłonność do świetnej zabawy sprawiły, że przyciągnęła do siebie rzesze słuchaczy w różnym wieku. Ale dzisiaj nie poprzestaniemy tylko na największych hitach. Wyruszymy w podróż w przeszłość i poznamy dzieciństwo Sanah, jej artystyczne korzenie oraz burzliwe początki kariery, włączając w to nieudane próby w talent show i trudne wybory, których musiała dokonać.
Dziękuję też moim kochanym fanom. Troszkę jestem odważniejsza dzięki wam, więc...
Cofniemy się też do momentu, gdy jeszcze niedostrzegalna dla jurorów Irene wkrótce miała stać się królową dram oraz opowiemy o zaskakujących ciekawostkach, życiu prywatnym i oczywiście o kontrowersjach. Zaczynamy!
Nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie do mnie piosenka. Gdzieś tam sobie fruwa tam o, i przychodzi do mnie i...
Na początek mamy dla Was kilka ciekawostek, które mogą Was zaskoczyć. Dajcie znać w komentarzach, o której z nich nie mieliście pojęcia. jeden. Artystka, zanim została słynną Sanah, eksperymentowała z różnymi pseudonimami artystycznymi. Początkowo występowała jako Irene, co było nawiązaniem do jej drugiego imienia Irena.
Powiedz mi, jak twój poranek? Czy ty jesteś takim rannym pta... Szampan?
Mm. Nie, nie, wódeczka. <laughs> To jest mój szocik.
Zrezygnowała jednak z tej nazwy, gdy usłyszała opinię, że brzmi zbyt bajkowo i przypomina imię wróżki. Kolejną próbą było Sue C, ale i ten pomysł porzuciła w obawie przed pomyleniem z belgijską artystką Selah Sue. Ostatecznie wybrała Sanah, modyfikację angielskiego odpowiednika jej pierwszego imienia Zuzanna. dwa. Mało kto wie, że Sanah brała udział w wielu programach telewizyjnych typu talent show. Próbowała swoich sił zarówno w The Voice of Poland, jak i w polskiej oraz brytyjskiej edycji Mam Talent. Co ciekawe, jurorzy tych programów nie dostrzegli wówczas jej potencjału. Artystka, która dziś wyprzedaje stadiony, nie przeszła nawet pierwszych etapów castingów. trzy.
Prywatnie Sanah to osoba o wielu ciekawych cechach i nawykach. Mierząca zaledwie sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, artystka przyznała, że boi się ciemności. Zawsze nosi przy sobie książkę i papierowy pamiętnik, a najlepsze pomysły na piosenki przychodzą jej pod prysznicem.
Byście. Ojej, z balkonu krzyczą do mnie sąsiedzi.
Gdyby nie została piosenkarką, rozważała karierę policjantki lub nauczycielki kształcenia słuchu. cztery. Jej debiutancka epka z dwa tysiące dziewiętnastego roku Ja na imię niewidzialna mam stała się prawdziwym białym krukiem dla kolekcjonerów. Wydana w limitowanym nakładzie płyta osiąga na aukcjach internetowych zawrotne ceny. pięć. Poza muzyką Sanah ma wiele innych pasji. Szczególnie interesuje się sztuką kulinarną, a jej umiejętności w kuchni są wysoko cenione przez znajomych. Jej specjalnością jest kuchnia włoska, a przygotowywana przez nią pizza podobno dorównuje tej z najlepszych włoskich restauracji.
Nie płacz, piosenka dla ciebie. Mama Kasia już idzie. Mama Kasia idzie.
Dzieciństwo, edukacja i rodzina. Sanah, czyli Zuzanna Irena Grabowska z domu Jurczak, dorastała w wyjątkowo muzycznym i licznym domu. Urodziła się drugiego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Warszawie, jednak dzieciństwo spędziła w podwarszawskich Starych Babicach. Dom rodzinny artystki nieustannie wypełniały dźwięki różnych instrumentów.
No tak, ja wtedy zazwyczaj komponuję po prostu, jak jestem smutna.
Jeden z braci grał na gitarze, jedna siostra na altówce, druga na flecie. Choć dziś może wydawać się to zaskakujące, to właśnie Sanah jako jedyna z całego rodzeństwa kontynuuje muzyczną drogę. Nie rywalizowaliśmy. Każdy u nas miał odrębny kawałek świata. I choć część rodzeństwa też uczyła się gry na instrumentach, ostatecznie tylko ja skończyłam studia muzyczne. Ich bardziej ciekawiła psychologia. Byłam nieśmiałym dzieckiem. Muzyka dodawała mi pewności siebie i poczucia wyjątkowości. Kiedy w podstawówce grałam na skrzypcach i wiedziałam, że robię to dobrze, czułam się zauważana, doceniana. Ale w liceum muzycznym było już inaczej. Miałam wrażenie, że wszyscy koledzy są po prostu geniuszami. Musiałam nieustająco ćwiczyć, żeby ich dogonić. Od najmłodszych lat wykazywała szczególnie zainteresowanie muzyką. W wieku siedmiu lat rozpoczęła naukę gry na skrzypcach, a już w piątej klasie szkoły podstawowej poszerzyła swoje umiejętności o fortepian. Jej edukacja muzyczna obejmowała naukę w prestiżowych warszawskich placówkach. Ukończyła Zespół Państwowych Ogólnokształcących Szkół Muzycznych imienia Grażyny Bacewicz oraz Ogólnokształcącą Szkołę Muzyczną drugiego stopnia imienia Zenona Brzewskiego.
No to jest, to jest trochę przerażające dla mnie ten dyplom, jak o nim myślę, skrzypcowy mój, bo jakoś w czerwcu w połowie mam, mam dyplom i stresuję się chyba tym bardziej.
To może powiedzmy od razu instrumentalistyka, tak?
Tak.
Na Akademii imienia Fryderyka Chopina.
Tutaj w Warszawie, tak, więc...
Rodzice Sanah, mimo że pochodzą z różnych światów zawodowych, zawsze wspierali artystyczne aspiracje dzieci. Jej mama Iwona Jurczak jest z zawodu lekarzem weterynarii. Z kolei tata Marcin Jurczak, choć na co dzień zarządza ogromnym zespołem ludzi, to właśnie on zachęcił córkę do profesjonalnego rozwijania talentu i pierwszych prób w studiu nagraniowym.
Dorastanie w siedmioosobowym gronie rodzeństwa znacząco wpłynęło na charakter przyszłej artystki. Jak sama wspomina z uśmiechem, musiałam szybciej jeść, bo jedzenie bardzo szybko znikało ze stołu. Jednak poza takimi zabawnymi sytuacjami życie w tak licznej rodzinie nauczyło ją empatii, dzielenia się z innymi i dostrzegania potrzeb drugiego człowieka. Byłam i właściwie wciąż jestem bardzo introwertyczna. Miałam z tym problem. Kiedy poczułam, że mogę pisać o tym piosenki, trochę mi to pomagało. Zamykałam się w małej sali lekcyjnej, grałam na pianinie i komponowałam. Muzyka mnie chroniła i dodawała mi pewności siebie. Miałam coś swojego, wyjątkowego, z czego się cieszyłam. Czułam, że chcę to robić przez radość, jaką mi to sprawiało. To mi pomagało. W dwa tysiące dziewiętnastym roku już jako znana artystka obroniła pracę licencjacką w klasie skrzypiec na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uzyskała tam dyplom magistra w dziedzinie instrumentalistyki.
Wy widzicie, jaka jestem czerwona. O ludzie, to jestem gorąca. To jestem gorąca kobieta, będzie.
Kariera muzyczna. Od dwa tysiące czternastego roku Zuzia Jurczak publikowała pierwsze autorskie utwory w serwisach YouTube i Periscope, występując wtedy jeszcze pod własnym nazwiskiem bądź pseudonimem Irene.
Cię, choć ciągle pali mnie skwar.
Choć nie udało jej się odnieść sukcesu w programach talent show, nie porzuciła swoich marzeń i skupiła się na pracy nad kolejnymi piosenkami. W dwa tysiące piętnastym roku pojawiła się między innymi na finale Festiwalu Piosenki Dziecięcej i Młodzieżowej Ten Ton z utworem Poranne Łzy. Potem były kolejne występy, konkursy, a w końcu postanowiła zainwestować w profesjonalną produkcję. Kluczowy dla jej dalszej kariery okazał się kontakt z wytwórnią Magic Records i producentem Andrzejem Puczyńskim. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku premierę miał utwór Szampan, który w ciągu dwóch tygodni zdobył milion wyświetleń w serwisie YouTube. Dotarł także na pierwsze miejsce na liście najczęściej granych utworów w polskich stacjach radiowych Airplay Charts. Tamten rok piosenkarka zakończyła jako najczęściej słuchana artystka w Polsce w serwisie Spotify.
Cześć kochani Spotify'owicze! Chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować z całego mojego serca za Wasze wsparcie w tym roku. Jestem w szoku, że ciągle Was jest tak dużo i dziękuję Wam za to, za to, że słuchacie.
Drugi album studyjny Irenka ukazał się w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zdominował notowania utworów, zdobywając status podwójnej diamentowej płyty. Co ciekawe, był najlepiej sprzedającym się krążkiem w całej Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Tak, świąteczne nowości w przyszłym roku będzie za to dużo nowości. Świąteczne piosenki chciałabym bardzo napisać i
siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukazał się singiel Mamo, tyś płakała, nagrany w duecie z Igorem Herbutem. Cały dochód z tej piosenki miał zostać przekazany Stowarzyszeniu Siemacha, W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukazał się głośno komentowany album Sanah śpiewa poezję, zawierający interpretację poezji poetów. Album uzyskał status diamentowej płyty, a artystka otrzymała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Fryderyka w kategorii Album Roku, piosenka poetycka i literacka. Każda płyta to dla mnie nowa era. Królowa dram, rękawiczki i róże i ręka to koronki i kapelusze. Uczta, duety z moimi idolami, Sanah śpiewa poezję, muzyczne spełnienie marzeń. Kaprysy, sukienka przed kolano idealna na działkę. Kariera Sanah to także prawdziwy festiwal nagród i wyróżnień. Artystka ma nawet osobną podstronę na Wikipedii poświęconą wyłącznie swoim osiągnięciom. Lista jej trofeów jest imponująca. Może pochwalić się aż czterema Fryderykami przy zawrotnej liczbie dwudziestu pięciu nominacji oraz czterema nagrodami zdobytymi podczas Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, gdzie łącznie była nominowana pięciokrotnie. Do kolekcji dorzuciła także trzy bestsellery Empiku, prestiżowego Wiktora oraz dwie statuetki Kids Choice Awards. Te liczby najlepiej pokazują, jak bardzo doceniana jest zarówno przez branżę muzyczną, jak i przez swoich fanów, od tych najmłodszych po całkiem dorosłych. Warto zaznaczyć, że to wciąż nie jest pełna lista jej osiągnięć, a biorąc pod uwagę tempo, w jakim rozwija się jej kariera, z pewnością będzie się ona jeszcze wydłużać.
Hej, jestem na ofie, nie pozwalają mi wejść na scenę, ale możemy zaśpiewać a cappella, ale jazz. Co wy na to?
Działalność pozamuzyczna. Choć Sanah w pełni skupia się na muzyce, jej obecność można zauważyć również w mediach społecznościowych. Chętnie dzieli się krótkimi filmikami na TikToku, pokazując chwile z trasy koncertowej i życia prywatnego. Zuzanna szybko stała się nie tylko gwiazdą muzyczną, ale też rozchwytywaną twarzą wielu marek reklamowych. Jej naturalny wizerunek dziewczyny z sąsiedztwa w połączeniu z artystycznym charakterem idealnie trafiał w gusta reklamodawców. Zaczęło się od kampanii Smart Dom w cyfrowym Polsacie, gdzie wystąpiła u boku znanych aktorów Pawła Wilczaka, Antka Królikowskiego i Joanny Brodzik. Niedługo później dołączyła do szerokiej kampanii marek Plus, Polsat i Polsat Box. Jej kariera reklamowa nabrała jeszcze większego rozpędu wraz z udziałem w kampanii Tymbarku, gdzie razem z Arturem Rojkiem, Vito Bambino i duetem Kwiat Jabłoni promowała kultowy slogan Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Współpraca z bankiem Credit Agricole, gdzie wystąpiła z Dawidem Podsiadło przy promocji lokaty mobilnej, tylko potwierdziła jej marketingową wartość. Wisienką na torcie okazała się własna linia dań gotowych Uczta na wynos z Sanah, dostępna w sieci Żabka,
Wow, ale uczta. Hej, ale wiecie, co to oznacza? Że uczta gotowa.
co pokazało, że artystka potrafi nie tylko promować inne marki, ale też tworzyć własne produkty. Ta ostatnia kampania spotkała się z różnymi opiniami wśród odbiorców. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o produktach Sanah w Żabce.
Nikt chyba za bardzo nie kupuje potraw od Sanah w Żabce.
Ojeju. Widzieliście na pewno ten wiralowy film, gdzie
Małżeństwo. Ślub Sanah i Stanisława Grabowskiego odbył się osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w atmosferze całkowitej prywatności. O uroczystości wiedzieli tylko najbliżsi przyjaciele i rodzina. Co ciekawe, para zna się jeszcze z czasów nastoletnich, a ich związek dojrzewał z dala od medialnego szumu. Stanisław, choć unika rozgłosu i konsekwentnie nie pokazuje swojej twarzy w mediach, aktywnie wspiera żonę w jej artystycznej działalności. Historia ich miłości została delikatnie zasugerowana w twórczości Sanah jeszcze przed ślubem, szczególnie w piosence Ten Stan, gdzie artystka śpiewała wymowne słowa „A ja cię lubię, aż za bardzo przez to myślę już o ślubie”. Pierwsze oficjalne pokazanie ukochanego nastąpiło w teledysku Kolońska i Szlugi, choć nawet wtedy jego twarz pozostała zamazana, co tylko podsyciło zainteresowanie fanów. Jak później wyznała artystka w rozmowie z magazynem Party, ich wesele utrzymane było w stylu boho, z charakterystycznymi elementami dekoracyjnymi. Dużo drewna i lampek, wyobrażam sobie cały sufit w lampkach. Fragmenty z uroczystości zostały pokazane podczas jej pierwszego stadionowego koncertu trasy Uczta nad Ucztami, gdzie fani mogli zobaczyć artystkę w białej sukni ślubnej u boku męża. Ich artystyczna współpraca zaowocowała między innymi utworem Święty Graal, a Stanisław pojawił się także w teledyskach do utworu Do Sztambuch i Pocałunki. Mimo ogromnej popularności Sanah, małżonkowie skutecznie chronią swoją prywatność. Nie udzielają wspólnych wywiadów i nie pokazują się razem na oficjalnych wydarzeniach. Odkąd zostałam żoną, mniej we mnie gimnazjalnych emocji, przygód w głowie, przyznaję. Już nie mogłam ze sobą wytrzymać. Jak w piosence Kolońska i Szlugi z Irenki dorosłam. Małżeństwo sprzyja życiu spokojniejszemu, pielęgnowaniu relacji, dbaniu o siebie nawzajem. Zarobki. Sanah jest uważana za jedną z najlepiej zarabiających wokalistek młodego pokolenia w Polsce. Jej główne źródła dochodów to nie tylko sprzedaż płyt i koncerty, ale także różnorodna działalność biznesowa i marketingowa. Szczególnie znaczące są jednak jej przychody z koncertów. Podczas występów w Stanach Zjednoczonych, w New Jersey i Chicago artystka zainkasowała około siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, czyli równowartość trzystu dwudziestu tysięcy złotych, co znacząco przewyższa stawki innych polskich artystów występujących za oceanem.
Hej, cześć Wam! Jestem już w In Ameri- America i zapraszam Was wszystkich na koncert w Chicago i w New Jersey.
Dla porównania, na przykład Maryla Rodowicz otrzymuje za występ piętnaście do dwudziestu tysięcy dolarów. W Polsce jej koncerty również cieszą się ogromnym powodzeniem. Bilety na występ na Stadionie Narodowym zaczynają się od trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i wyprzedały się błyskawicznie. Wokalistka skutecznie rozwija także swoją markę osobistą w mediach społecznościowych, gdzie zgromadziła ponad dziewięćset tysięcy obserwujących. Dodatkowo Sanah rozwija własną linię produktów, sprzedając ubrania i akcesoria, bluzy w cenie około dwieście złotych czy opaski za sto pięćdziesiąt złotych.
Warto zaznaczyć, że ceny biletów na jej koncerty plasują się na poziomie porównywalnym do międzynarodowych gwiazd, takich jak Beyoncé czy The Weeknd, co świadczy o jej silnej pozycji na polskim rynku muzycznym. Biorąc pod uwagę jej młody wiek oraz stosunkowo krótki staż w branży muzycznej, osiągnięte przez nią wyniki finansowe są tym bardziej imponujące.
Jak się wkurzę, to po prostu nie kontroluję swoich tak emocji i łatwo mi jest tak się wkurzyć, że po, po prostu bardzo brzydko mówię.
Ja to widzę. Zuzia, ja
Kontrowersje. Kariera Sanah, choć generalnie spokojna, nie jest całkowicie wolna od skandali. Największe zamieszanie wywołała piosenka Marcepan w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie w tekście pojawiła się nazwa konkretnej marki papierosów. Część słuchaczy uznała to za ukrytą reklamę wyrobów tytoniowych, co doprowadziło do fali krytyki. Artystka szybko zareagowała na sytuację, przeprosiła fanów i zmodyfikowała tekst utworu, jednocześnie wyjaśniając, że nie było to celowe działanie promocyjne. Druga kontrowersyjna sytuacja miała miejsce przy okazji projektu Sanah śpiewa poezję, gdzie pojawiły się wątpliwości dotyczące wykorzystania wiersza Jacka Cygana bez wcześniejszego uzyskania jego zgody. Na szczęście sprawa szybko się wyjaśniła. Sam autor stanął w obronie artystki, podkreślając, że kierowała się prawem cytatu i działała w dobrej wierze. Sporo emocji wzbudza też jej charakterystyczny sposób występowania. Sanah regularnie koncertuje bez butów. Ta nietypowa decyzja artystyczna szczególnie zwróciła uwagę mediów we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdy piosenkarka opublikowała na Instagramie zdjęcie swoich zabrudzonych stóp po występie w Gdańsku. Reakcje fanów były podzielone, od żartobliwych komentarzy po wyrazy oburzenia. Mimo to artystka pozostaje wierna swojemu stylowi, przekładając autentyczność i swobodę na scenie nad konwenanse. Najnowszą kontrowersję wywołał jej występ w Tarnowie w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas trasy Bajkowa Sanah, gdzie wykorzystała przezroczystą trumnę jako element scenografii.
Wiem, beze mnie tobie będzie dużo lżej, to już wiem.
Ten rekwizyt nawiązujący do znanych motywów z bajek spotkał się z mieszanymi reakcjami publiczności. Część widzów doceniła artystyczną metaforę, inni uznali to za niestosowne. Niektórzy fani zauważyli też podobieństwo do wcześniejszego występu Dody z dwa tysiące dziesiątego roku.
Weźcie ze sobą dzisiaj na koncert, please, czapki, kap, te parasolki i piorunochrony, bo...
No i dotarliśmy do końca naszej opowieści. Sanah to przykład artystki, której nie złamały żadne porażki w telewizyjnych programach. Zamiast porzucać marzenia, konsekwentnie budowała swoją markę. To, co wyróżnia ją na tle innych współczesnych artystów, to jej niezwykła zdolność łączenia różnych światów muzycznych. Z jednej strony tworzy chwytliwe radiowe przeboje, z drugiej nie boi się sięgać po ambitniejsze formy. Jej droga do sukcesu od nieśmiałej dziewczyny grającej na skrzypcach po artystkę wyprzedającą największe stadiony może być inspiracją dla młodych twórców, pokazując, że talent połączony z ciężką pracą i konsekwencją może przynieść spektakularne rezultaty.
Nie wiem, gdzie się patrzeć. Wiecie, chłopcy, gdzie się patrzeć? Tu czy tu? Halo? A tu. Dobrze, tu. O, świetnie. Tam. Dobra. <laughs>
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o jej historii i twórczości oraz jaka jest wasza ulubiona piosenka. Do następnego!